Dzień dobry, dzień dobry. Chciałbym dzisiaj zrobić taki materiał o moich odczuciach ostatnich dni. A dlaczego taki? Ano dlatego, że spróbowałem czegoś zupełnie innego. Nie chcę tutaj kogoś odstraszać, nie chcę tutaj, żeby ktoś, nie wiem, zaraz sobie pomyślał, że hincul się zwija i tak dalej. Chodzi tutaj dokładnie o nasz tytuł, w który gramy od wielu, wielu lat, a mowa o World of Tanks. Ja w ten tytuł już gram ponad 9 lat. I szczerze powiem, po ostatnich doświadczeniach w nowej grze Diablo 4 zaczyna mnie ten tytuł powoli odpychać. A dlaczego tak się dzieje? Nie wiem, może dlatego, że brakuje mi czegoś nowego, może dlatego, że chciałbym od tego tytułu czegoś więcej. Pokażę Wam, co takiego Wargaming przygotował nam na ten tydzień. Mamy tutaj wyzwanie. Wyzwanie opanowania czołgów. Czy jesteś asem pancernym? I tutaj mamy grać danymi klasami, zdobywać medale, zdobywać punkty, a za te punkty będziemy dostawali nagrody. Ale jakie nagrody? Słuchajcie, najlepsze nagrody to mamy srebro, mamy boosty do ekspienia, mamy różne racje żywnościowe, apteczki i tak dalej, i tak dalej. Wyzwanie? No jest. I to jest wyzwanie na ten tydzień. Co takiego jeszcze Wargaming przygotował nam w tym tygodniu? Przygotowali nam nowy kontrakt na pojazd Jammer. Praktycznie niewidywany, mało znany. Jest to chyba, nie wiem, MED siódmego tieru, czyli pojazd składak. Takie pomieszanie z poplątaniem. Ten pojazd będziecie mogli sobie zrobić w kontrakcie. Lecimy dalej. Co takiego tutaj jeszcze Wargaming nam przygotował? Słuchajcie, patrząc na cały ten tydzień, do kiedy to jest? Do 3 kwietnia. I lecimy tak. Kontrakt Jammer. Tutaj mamy sprzedaż czołgów premium. Tutaj mamy wyzwanie, granie właśnie tymi pojazdami wszystkimi, zdobywanie nagród w postaci srebra i różnych bajerów. Lecimy dalej. No słuchajcie, na 1 kwietnia, czyli na Prima Aprilis, będziemy mieli prawdopodobnie, i to nie jest niby żart, czołg do sprzedaży. Wow! T26E5. Co to za czołg? Patriot. To jest Patriot. Ten pojazd będzie Może w sprzedaży, może nam go dadzą, ale chodzi tutaj, że to będzie kolejny czołg, który będziecie mogli sobie zdobyć. Lecąc dalej, mamy w sprzedaży wspaniałe emblematy na Prima Aprilis za jedyne 2000. Lecimy dalej. Co tutaj Wargaming jeszcze dla nas ma? Kolejny czołg premium w sprzedaży, który już jest od jakiegoś czasu. Lecąc dalej, kolejne czołgi premium od jakiegoś czasu. Patrząc na różne inne bajery, mamy boosty, mamy różne dopałki, również w sprzedaży. Patrząc dalej, Super Saving, czyli czołgi w sprzedaży. Lecąc dalej, mamy tutaj event taki a la mini sezon, gdzie musimy grać, zdobywać nagrody i tak dalej. Lecimy dalej. Co tutaj będzie? Community Map Testing. Oni już tą mapę testują, nie wiem od jakiego czasu, ale na razie jeszcze mapy nie ma. Kolejna nowość, czołg premium, który już wszedł jakiś czas temu, ale dalej go możemy nabyć. Lecąc dalej, mamy w sprzedaży nowych, starych załogantów, jak zwał, tak zwał, wspaniali załoganci pasujący do naszych mechanicznych pojazdów. I lecimy dalej. Tutaj mamy pojazdy do zdobycia, te czołgi premium, gdzie zdobywacie punkty i później sobie wymieniacie na dane pojazdy. Lecąc dalej, sprzedaż czołgów premium, lecąc dalej, sprzedaż czołgu premium, lecąc dalej, karty i tak dalej, i tak dalej. I teraz pytanie powstaje, czy to nie zaczyna być nudne? Powiem wam tak, pograłem w Diablo przez weekend i nie grałem w WOTA, czwarty dzień już nie gram w WOTA i szczerze wam powiem, nie chce mi się grać w WOTA. Dlaczego? Jest kilka powodów. Te powody wymieniłem, właśnie pokazując wam, co takiego Wargaming przez wiele, wiele miesięcy ma nam do zaoferowania. Mało tego, zerknijmy na pytania, które pojawiły się jakiś czas temu na streamie, w sumie to chyba było w piątek, na streamie Wargamingu. I teraz zobaczcie na to. Będzie update do pojazdu Avre, ten, który został wprowadzony niedawno. Już po prostu gracze mieli dość, między innymi ja miałem dość, jak schodziłem w przeciągu 10 bitew 3 razy schodziłem na hita od tego pojazdu. Jest mocny, jest naprawdę za mocny i Wargaming w końcu po wielu narzekaniach graczy postanowi prawdopodobnie, oni się będą temu przyglądać, że ten pojazd nie będzie widział ósemek. No teraz pytanie, co z dziewiątkami? Teraz najważniejsze pytanie, jakie sobie tutaj powinniśmy postawić. Czy taki pojazd powinien trafić ogólnie do gry, a szczególnie na drugą wojnę?
Zastanawia mnie to, super testerzy, ja wiem, że oni nic kompletnie nie mają do powiedzenia, to jest taki, powiedzmy, takie kółko wzajemnej adoracji, oni sobie tam coś bredzą między sobą, wymieniają się, sam zresztą byłem, korzystałem z tego i wiem, na czym to polega, przekazują swoje opinie, tak zwany feedback, jak to Wargaming nazywa po angielsku, a oni i tak to, co mają zrobić, to zrobią. I teraz pytanie powstaje, po co taki pojazd wprowadzają, gdzie totalnie niszczy rozgrywkę, totalnie wkurza innych graczy, gdzie po prostu czasami mają dość. Mało tego, kolejnym pojazdem, któremu będą się przyglądać, jest ten właśnie Weasel, ten mały kurde z trzeciej ery, ta niszczarka rakietowa. Kolejny pojazd był na superteście, supertesterzy go testowali, no chyba, ja nie wiem, albo są tam sami idioci, że nie widzą, że ten pojazd może być totalnie wkurzający, totalnie niepasujący do tego, co się dzieje na zimnej wojnie. Mimo to Wargaming wprowadza taki pojazd, rozwalając, tak samo jak to zrobili na drugiej erze, wprowadzali wcześniej Armadillo, tutaj rozwalili trzecią erę, wprowadzając ten pojazd, gdzie wielu, wielu graczy skarżyło się na niego. I kolejna rzecz. Pada pytanie na temat, niby oni tutaj mówią, będzie nowa mapa. I pada pytanie, jaka to mapa? Gracze pytają, ogólnie społeczność pyta, jaka to mapa? Tak jakby to było trudno odpowiedzieć, że będzie to taka i taka mapa, czekajcie, cały czas ją testujemy, cały czas ją robimy i tak dalej. Nie, to oni tutaj bawią się w zgadywanki, tak jakby mieli, nie wiem, dzieci dziesięcioletnie przed sobą i dawali im jakieś takie zgadywanki. A zgadnijcie, jaka to mapa? To będzie mapa letnia. Słuchajcie, ja mam prawie 50 lat i z takim podejściem, to <laughs> ja nie wiem, nawet czasami jak zadaję jakieś zagadki mojej córce, która ma 12 lat, to ona ma po prostu dość. Nie chce jej się bawić w jakieś takie pierdoły. To nie są te czasy, gdzie ktoś tam się bawi w jakieś zgadywanki. Albo chcesz powiedzieć, albo nie chcesz powiedzieć. Powiedz, jest to taka i taka mapa, poczekajcie, będzie wprowadzona za 2 miesiące. Spoko, każdy wie, o co chodzi. A tutaj no taka zgadywaneczka. Mapa będzie to letnia. Letnia mapa, gdzie tych map nam zabrali bardzo dużo i tych map letnich jest no sporo. I oni teraz się pewnie zastanawiają, pewnie oni wszyscy ci nasi gracze będą siedzieli i myśleli przed obiadem może dziś po pracy, a może w kościele. Kurde, jaka to mapa, jaka to mapa, jaką Wargaming wprowadzi mapę? Dla mnie to jest totalna porażka, totalnie nieprofesjonalne podejście. Kolejna rzecz. Zobaczcie na kolejne pytanie. Już nie wiem, który raz ktoś pyta o to, kiedy pojawią się na CW, czyli na zimnej wojnie, medale. Ich odpowiedź jest taka. Będzie to No, w niedalekiej przyszłości. Ile razy już wam cały czas powtarzam o tym pytaniu. Zobaczcie, jakich idiotów oni robią z nas. Jakich idiotów? Ktoś pyta, non-stop praktycznie ktoś pyta. Nawet gdyby chcieli odwalić cokolwiek, żeby już to pytanie nie padało, żeby zrobili cokolwiek, żeby gracze byli zadowoleni, no dobra, pytają się o te medale, dajmy im jakiekolwiek medale, zróbmy coś, kurczę, nawet medal, nie wiem, strusia, nie wiem, medal zająca, dajmy im te medale. To cały czas jest takie odwlekanie, cały czas jest taka zabawa w kotka i w myszkę. Zobaczcie, nie pamiętam, kiedy wprowadzili jakąkolwiek linię nowych czołgów. No ostatnio były czechosłowackie, chyba to była linia taka nowa nacja, tak? No, nowe czołgi, tak? Które zostały wprowadzone, czołgi ciężkie. I od tamtej pory praktycznie nic nowego się nie pojawiło, tylko pojawiały się czołgi premium, non-stop czołgi premium. Nawet jak oddali nam jakąkolwiek starszą mapę, która wcześniej była zabrana, a później zrobili nam łaskę, że nam oddali tą mapę, to kurczę, na tą mapę trzeba było czekać czasami 3-4 dni, żeby w ogóle na niej zagrać. Non-stop praktycznie graliśmy na 5-6 mapach, a tej mapy nie widzieliśmy. Ja tak przynajmniej miałem z ostatnim bagnem. Nie wiem, jak u was to wyglądało, ale u mnie tak to wyglądało. Ale do czego zmierzam? Powiem wam tak, że coraz bardziej mnie ten tytuł zaczyna odpychać. I to nie jest spowodowane tym, że mi się już nie chce czy coś, tylko jest to spowodowane tym, jakie podejście ma producent tej gry, czyli Wargaming. Zobaczcie, kiedyś mieliśmy 20 parę perku, 25. Teraz zrobili nam system 9-perkowy. I czy na tym ma to się wszystko skończyć? Czy nie można by było iść dalej i rozwijać daną gałązkę perku na przykład, jakiś do camo i sobie moglibyśmy budować na przykład perk specjalnie pod camo. Kolejna rzecz. Mamy cały czas praktycznie ten sam system od początku gry, czyli wyposażenie, optyka, dosyłacz, wentylacja, siatka i tyle. Przez 9 lat praktycznie mamy cały czas to samo. Przez tyle lat nie chciało tym leniom się zrobić czegokolwiek więcej w porównaniu do wersji PC-owej. Tam są jakieś inne bajery, że jakieś w innych kolorach, lepsze, coś tam. Tutaj jest to po prostu po cienkiej linii robione wszystko. I ja, szczerze powiem, pograłem w inny tytuł, gdzie zobaczyłem zupełnie coś innego, zupełnie coś, co mnie do tego tytułu zaczyna zachęcać i Na pewno zdecydowanie jestem w stanie wydać tą kwotę, która ta gra będzie wymagała, żeby ją sobie nabyć. Tutaj praktycznie czasami jest tak, że za jeden czołg wydajemy połowę tego, co za nowy tytuł. Na przykład takie Diablo, przykładowo w najlepszej wersji 100 euro kosztuje, tak? No to tutaj czasami wydajemy za jeden czołg premium 50, nawet no 45, 50 albo nawet więcej euro, jak go chcemy posiadać. Jeden czołg, kilka pikseli. Tu mamy cały tytuł, całą kurczę grę, gdzie no jest naprawdę bardzo dużo pracy wsadzone. A patrząc na firmę Wargaming, a szczególnie konsolowy, to co tu się dzieje, dla mnie totalna stagnacja. I szczerze powiem, gdyby Diablo miało premierę już jutro, zdecydowanie czołgi odstawiłbym na dłuższy okres. Nie wiem, czy może to pomogło mi troszeczkę zerknąć na ten tytuł z innej strony, że to jest robione tak na odwal się i te ich śmieszne jakieś obietnice i te no, traktowanie nas jak idiotów. I nie wiem, może myślą cały czas, że ktoś ma 12 lat i gra w ich czołgi non-stop. Ja uwielbiam, naprawdę uwielbiałem ten tytuł, ale zaczyna mi się to totalnie coraz bardziej mniej podobać. Tym bardziej, że no, już jestem leciwy chłop, kurde, prawie 50 lat, 48 lat, słuchajcie. I jeżeli ja zadaję pytanie, jaka będzie mapa? Letnia mapa będzie. I teraz dumaj, hincul, idź do pracy, może idź spać i później wstaniesz rano i będziesz myślał, kurde, jaka to mapa. Tak jakby było trudno powiedzieć, słuchaj, będzie to mapa Dębina, pojawi się za 3 miesiące. Jaki tu jest kurnia problem? Podsumowując, słuchajcie, macie wyzwanie opanowania czołgów. Czy jesteście asem pancernym? A takie piękne medale czekają na was. Z mojej strony to wszystko. Miłego grania.